I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket.
Postrzeganie Stanów Zjednoczonych jako jednego z najbardziej znienawidzonych krajów na świecie jest przedmiotem wielu dyskusji i subiektywnych interpretacji. Oczywiście dzisiejszy materiał możemy postrzegać jako pewnego rodzaju teoretyzowanie, które większości ludzi będzie się kojarzyło jako swoista analiza socjologiczna mająca niewiele wspólnego z globalną rzeczywistością społeczną. A jednak wśród wielu narodów nakręca się spirala nienawiści do USA jako kraju będącego siedliskiem negatywnych emocji
Loud, ignorant, culturally insensitive, a bunch of Peter Griffin and Homer Simpsons walking around.
Głośni ignoranci, niewrażliwi kulturowo. Trochę jak taki Peter Griffin czy Homer Simpson,
Bottom line.
Do you have a country you don't like?
kompletne dno. Czy jest jakiś kraj, którego nie lubisz? Tak, Stany Zjednoczone.
Why?
Nie, znaczy, Stany Zjednoczone.
i niepohamowanej pazerności tamtejszych polityków i korporacji. Dlatego postaram się zrobić wszystko, aby ta analiza pokazała nam w dość dobitny sposób kluczowe przyczyny, które przyczyniły się do negatywnego wizerunku Stanów Zjednoczonych w wielu częściach współczesnego świata. Dziś zagłębimy się w różne czynniki dotyczące polityki zagranicznej, dominacji gospodarczej, kulturowej, a także militarnej. Czyli dobierzemy się do większości tych aspektów, przez które Stany Zjednoczone Ameryki są postrzegane za kraj ignorantów, arogantów i globalnych korporacji mających jeden cel – pieniądze.
This is my home!
Zanim jednak przejdziemy do dzisiejszego nieco kontrowersyjnego materiału, chciałbym Wam niezwykle gorąco podziękować za pozostawione komentarze, łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem tego kanału. Dzięki poświęconej przez Was chwili jesteśmy jeszcze bardziej zmotywowani do dalszej intensywnej pracy. Oczywiście zapraszam Was również na zakupy w naszym sklepie. Myślę, że zawsze coś tam znajdziecie, jeśli nie dla siebie, to może dla Waszych najbliższych. Koniec z tą autopromocją, bo jeszcze się komuś narażę. A teraz zajmijcie gdzieś wygodne i bezpieczne miejsce, żeby nikt ani nic wam nie przeszkodziło lub nie wpadło CIA i przestraszyło was podczas oglądania tego naprawdę mocnego materiału. Postrzeganie Stanów Zjednoczonych jako jednego z najbardziej znienawidzonych krajów na świecie jest złożonym i wieloaspektowym zagadnieniem, które może się różnić w zależności od indywidualnych perspektyw i okoliczności. Biorąc to pod uwagę, istnieje kilka czynników, które przyczyniają się do negatywnego postrzegania Stanów Zjednoczonych w niektórych częściach świata. Faktem jest, że polityka zagraniczna Stanów Zjednoczonych od dekad należała i wciąż należy do mocno kontrowersyjnych. Amerykanie wielokrotnie brali udział w licznych interwencjach wojskowych i konfliktach w całej swojej historii, co z pewnością wywołało niechęć w niektórych regionach świata. Przykłady obejmują wojnę w Wietnamie, wojnę w Iraku i działania militarne na Bliskim Wschodzie. Swoją militarną hegemonię rząd amerykański zaczął budować jeszcze podczas II wojny światowej, gdy Japończycy, pokazując swoją agresywną stronę, zaczęli angażować się w kolejne konflikty zbrojne, zagrażając także USA. W odpowiedzi na to Amerykanie zamrozili japońskie aktywa i wprowadzili embargo na dostawy ropy. A gdy Japończycy zaatakowali Pearl Harbor, Obudzili wówczas uśpioną bestię. Amerykańska izolacja zakończyła się niczym odcięta samurajskim mieczem.
Teraz stałem się śmiercią, niszczycielem światów.
Władze Stanów Zjednoczonych, które dotychczas nie były przesadnie zainteresowane angażowaniem się w europejski konflikt, teraz rozpoczęły proces przeistaczania USA w najpotężniejsze państwo na ziemi. Oceniono wówczas, iż zwycięstwo będzie kosztowało kraj 300 miliardów dolarów, czyli dziś wyniosłoby około 5 bilionów, przekraczając tym samym o 50% ówczesny budżet. Pomimo iż zebranie takiej kwoty wydawało się niemożliwe, to jednak za sprawą podniesienia podatków i zaangażowania całej hollywoodzkiej machiny
Zebranie 300 miliardów wydawało się zadaniem nie do wykonania.
We had to get half the population of the United States to buy bonds.
Co drugi Amerykanin musiałby kupić obligacje wojenne.
And
w postaci 300 najpopularniejszych aktorów,
we had the Hollywood machine.
Mieliśmy Hollywood, filmy bijące rekordy popularności.
America had mass marketed movies. They knew the power of Hollywood. They knew the power of celebrities.
Wiedzieliśmy, jaką potęgą dysponują gwiazdy kina.
Over 300 movie icons joined the Stars Over America campaign, crisscrossing the rates $56 million.
Ponad 300 czołowych aktorów przystąpiło do akcji sprzedaży obligacji. Do końca wojny zebrano 187,5 miliarda dolarów.
By the end of the war, bonds campaigns raised $187.5 billion.
którzy jako gigantyczna tuba propagandowa nakłaniali obywateli amerykańskich do zakupu obligacji, stało się faktem. Tak ruszyła gigantyczna maszyna wojenna, dzięki której USA, mające tuż przed wojną 17. armię świata, po wojnie posiadało największą i najsilniejszą. Przed tym globalnym konfliktem Stany posiadały zaledwie 14 baz morskich. Po wojnie prawie 30 tysięcy. A na dodatek amerykański dochód narodowy brutto wzrósł dwukrotnie. Ameryka stała się posiadaczem 2/3 rezerw światowego złota, będąc największym kredytodawcą na ziemi i mając niekwestionowany wpływ na globalną gospodarkę. Amerykańska pomoc militarna udzielana w Wielkiej Brytanii na mocy zawartych porozumień okazała się naprawdę słono kosztować Zjednoczone Królestwo. Natomiast o tym, że USA przyjęło do siebie ochoczo wielu nazistowskich naukowców i ludzi z grubymi portfelami, zapewne nikomu nie muszę bardzo przypominać. Ale jeszcze o jednym wspomnę, że ostatnią ratę długu za amerykańską pomoc militarną Anglicy spłacili ponoć dopiero w grudniu 2006 roku, czyli ponad pół wieku po zakończeniu wojny. Okazuje się również, iż początek współpracy wywiadowczej USA z Anglią miał miejsce zaledwie kilkanaście miesięcy przed atakiem Japonii na Stany Zjednoczone. Henry Tizard, szef angielskich badań naukowych lotnictwa i technik radarowych, przekonał Churchilla, że Ameryce należy przekazać wszystkie brytyjskie wynalazki w zamian za udostępnienie amerykańskich linii produkcyjnych. Plany badań naukowych zmieściły się w jednej skrzyni objętej klauzulą najściślejszej tajności. W Waszyngtonie znalazły się we wrześniu 1940 roku. Był to prawdopodobnie jeden z najcenniejszych ładunków, jaki kiedykolwiek dotarł z Wielkiej Brytanii do USA.
W ręce amerykańskiego rządu przekazane zostały dokumenty dotyczące produkcji bomby atomowej, silników odrzutowych, rakietowych, celowników żyroskopowych i co równie ważne, wynalazek fizyków, czyli brytyjski magnetron. Brytyjczycy wyprzedzali Amerykanów w badaniach niemal o lata świetlne, dlatego przekazane materiały naukowe były wręcz rewolucją, a i tak zapłacili za pomoc militarną ogromną cenę.
U.S.
Stany Zjednoczone przekazały Wielkiej Brytanii 50 starych niszczycieli.
give 50 destroyers to Britain to keep it in the fight, but at a price.
Za bardzo wysoką cenę.
In return, Britain hands over 8 of its overseas bases to America and dismantles its preferential trading system with its colonies.
Brytyjczycy oddali Amerykanom 8 baz morskich, niszcząc system komunikacji morskiej z koloniami.
Dziwnym trafem w sierpniu 1942 roku, czyli prawie 2 lata po otrzymaniu nie lada prezentu od Anglików, rozpoczęto atomowy projekt Manhattan. Co również może Was zainteresować, to fakt, że wśród naukowców pracujących nad bombą atomową znajdował się nasz rodak, Polak żydowskiego pochodzenia Stanisław Ulam. Był jednym z najwybitniejszych umysłów lwowskiej szkoły matematycznej. Jak więc sami widzicie, wbrew temu, co dzisiaj się opowiada, Stany Zjednoczone nie przystąpiły do II wojny światowej z pobudek czysto moralnych, a raczej z powodów strategiczno-gospodarczych, realizując swoje dalekosiężne interesy. Mówi się, że Stany Zjednoczone brały udział w 32 odrębnych kampaniach w 24 różnych krajach w latach 1945-1999 i kilku konfliktach na Bliskim Wschodzie. Aby pokazać skalę tych operacji, wystarczy wymienić Chiny, Kubę, Wietnam, Kambodżę, Gwatemalę, Indonezję i wiele innych państw, które właśnie widzicie na ekranie. Dodatkowo rząd amerykański ingerował również, i to ze śmiertelnymi skutkami, w politykę Afganistanu, Angolii, Australii, Boliwii, Brazylii, Chile, Kongo, Dominikany, Ekwadoru, Grecji, Gwatemali, Haiti, Hondurasu, Węgier, Iranu, Iraku, Włoch, Laosu, Panamy oraz Urugwaju, ale znając życie, i tak pewnie o czymś zapomniałem. Wracając więc do przewodniego tematu, czyli owej nienawiści lub mówiąc łagodniej niechęci do kraju kowbojów, to zdecydowanie silnym aspektem napędzającym wspomniane negatywne emocje w stosunku do Ameryki jest więc historia interwencji wojskowych i tajnych ingerencji w systemy polityczne bądź gospodarcze innych państw. Niektórzy obrońcy tych wątpliwych moralnie działań i tak powiedzą, że likwidacja tyranów jak Saddam Husajn i Kaddafi, obalonych z pomocą Ameryki z powodu rzekomego posiadania broni chemicznej lub dopuszczaniu się brutalnych nadużyć wobec własnego społeczeństwa, i tak Amerykanów usprawiedliwia. Jednak nawet w tych przypadkach wojny domowe, terroryzm, włącznie z pojawieniem się ISIS, współczesny handel niewolnikami i cierpienia tamtejszych mieszkańców, w tym wyznawców wiary chrześcijańskiej, które potem nastąpiły, mogą sugerować, że ludziom żyło się lepiej bez tej w cudzysłowie amerykańskiej pomocy. Zresztą historia zagranicznych ingerencji rządu USA sięga okresu poprzedzającego XXI wiek, mocno przy tym wykraczając poza standardowe ramy polityki zagranicznej. W rzeczywistości Ameryka i jej centralna agencja wywiadowcza CIA Obaliły na całym świecie wiele rządów wspieranych nawet przez demokratyczne społeczeństwa. Po II wojnie światowej zdarzało się, że CIA podczas swojej ponad 40-letniej działalności posuwało się do tortur,
Ted basically became a guinea pig in an ethically dubious psychological experiment conducted by Dr.
Ted stał się królikiem doświadczalnym w etycznie wątpliwym eksperymencie psychologicznym przeprowadzonym przez doktora Henry'ego Murray.
Henry Murray.
They gave a kind of psychological test to incoming freshmen.
Dali test psychologiczny nowo przybyłym.
They selected the people they thought were the most alienated, in effect, the most vulnerable for this study to kind of determine what their breaking point might be.
Wybrali osoby, które były najbardziej wyizolowane i najbardziej podatne na badanie, żeby zdeterminować, kiedy coś w nich pęknie.
przekupstwa lub doprowadzało do zastąpienia demokracji dyktaturami w różnych krajach naszego globu. Przed latami 90. dość często różnego rodzaju interwencje amerykańskiego wojska bądź służb uzasadniano tym, że państwo sowieckie miało niebezpieczny wpływ na dany kraj. Po 11 września dobrym powodem stały się powiązania z grupami terrorystycznymi lub posiadanie w arsenale zakazanej broni chemicznej czy komponentów do stworzenia broni atomowej. Jednak później w wielu przypadkach okazywało się, iż nie było za wiele dowodów na poparcie takich twierdzeń lub w ogóle one nie istniały. Krytycy twierdzą, że działania te były kierowane raczej własnym interesem niż prawdziwymi troskami humanitarnymi, co nieuchronnie doprowadziło do postrzegania Stanów Zjednoczonych Ameryki jako agresora i to na skalę globalną. W takim odbiorze z pewnością nie pomaga również fakt, iż USA dzierży znaczącą władzę polityczną na arenie międzynarodowej, przez co niektórzy postrzegają tą hegemonię jako wykorzystywanie do wspierania jedynie amerykańskich interesów kosztem suwerenności innych krajów.
We assembled here today are issuing a new decree to be heard in every city, in every foreign capital, and in every hall of power.
My zebrani tu dzisiaj powołujemy nowy dekret, który ma być usłyszany w każdym mieście, każdej odległej stolicy i wszędzie tam, gdzie ktoś trzyma jakąś władzę.
From this day forward, a new vision will govern our land.
Od tego dnia nowa wizja będzie prowadzić naszą ziemię.
From this day forward, it's going to be only America first.
Od tego dnia będzie to tylko Ameryka najważniejsza. Ameryka najważniejsza.
America first. Every decision on trade, on taxes, on immigration, on foreign affairs will be made to benefit American workers and American families.
Każda decyzja handlowa, podatkowa, imigracyjna będzie podejmowana, by wesprzeć amerykańskich pracowników i amerykańskie rodziny.
Musimy także mieć pełną świadomość, że Stany Zjednoczone są również największą gospodarką świata, a ich polityka i praktyki gospodarcze spotykały się wielokrotnie z krytyką innych państw, których przedstawiciele twierdzili i twierdzą, że amerykańskie międzynarodowe korporacje wykorzystują zasoby naturalne i siłę roboczą w krajach rozwijających się,
Naród można podbić i zniewolić na dwa sposoby: mieczem lub zadłużeniem.
co prowadzi do nierówności ekonomicznych, społecznych i zależności gospodarczej.
My, ekonomiści od brudnej roboty, przyczyniliśmy się do powstania pierwszych globalnych imperiów. Pracujemy na wiele sposobów.
But perhaps the most common is that we will identify a country that has resources our corporations covet, like oil, and then arrange a huge loan to that country from the World Bank or one of its sister organizations.
Wskazujemy państwa posiadające zasoby, na których zależy naszym korporacjom i załatwiamy im ogromne pożyczki z Banku Światowego lub innej organizacji.
But the money never actually goes to the country.
Pieniądze zamiast do kraju trafiają do korporacji, a one budują infrastrukturę, elektrownie, fabryki, porty.
Instead, it goes to our big corporations to build infrastructure projects in that country, power plants, industrial parks, ports, things that benefit a few rich people in that country, in addition to our corporations, but really don't help the majority of the people at all.
Wzbogaci się na tym garstka wybrańców i owe korporacje. Mieszkańcy kraju zyskają niewiele, państwo zaś zostanie z ogromnym długiem.
However, those people, the whole country is left holding a huge debt, such a big debt they can't repay it.
Zbyt dużym, by go spłacić, i o to chodzi.
And that's part of the plan, that they can't repay it.
Dominacja gospodarcza i wyzysk korporacyjny dokonywany na niektórych państwach mrozi krew w żyłach. Praktyki te wpływają zdecydowanie negatywnie na postrzeganie Stanów Zjednoczonych jako kraju, który przedkłada własne interesy gospodarcze nad innych. Wielkie koncerny, niekoniecznie zawsze kojarzone z Ameryką, w białych rękawiczkach zwalniają pracowników chronionych, w tym młode matki, kobiety w ciąży, pracowników z długim stażem. Zdarza się, że nie wypłacają odpraw, sprzedając pracowników wraz z wydzieloną spółką, maskując zyski marketingową działalnością charytatywną. Tak tworzy się teoretycznie sympatyczny wizerunek firmy skrywające ciemne strony biznesu, na którym zyskują ci będący daleko poza oczami konsumentów. A my, zwykli śmiertelnicy, żyjemy w błogiej nieświadomości, pozbawiani sukcesywnie jako państwo niemal wszystkich wartościowych dóbr. I tu sądzę, że wam to coś przypomina. Stany Zjednoczone Ameryki charakteryzują się także niezaprzeczalnym i globalnym zasięgiem tamtejszej kultury, w tym ogromnych ponadnarodowych koncernach multimedialnych, kreujących często postrzeganą przez nas rzeczywistość. W ich rękach lub ludzi posiadających obywatelstwo amerykańskie są korporacje odpowiedzialne za produkcję mainstreamowych newsów zgodnych z założeniami tych, którzy pociągają za sznurki globalnego ładu poprzez tworzenie filmów, muzyki, a także globalnych usług internetowych. Nawet działające na rynku międzynarodowym sieci fast foodów doprowadziły w niektórych krajach do obaw związanych z erozją lokalnych tradycji i tożsamości. Niektórzy twierdzą, że rozpowszechnianie kultury amerykańskiej może przyćmiewać bądź podważać lokalne tradycje i ekspresję kulturową, przyczyniając się do społecznego sprzeciwu wobec postrzeganej przesadnej dominacji wpływów amerykańskich. Bywa i tak, że jednym z czynników wpływających na negatywne postrzeganie Stanów Zjednoczonych i samych Amerykanów jako tak zwanych aroganckich lub przejawiających poczucie wyjątkowości są ich zachowania wobec innych narodowości. To postrzeganie, choć nie jest reprezentatywne dla wszystkich Amerykanów, napędzane przez retorykę polityczną i narracje historyczne, przejawiające się w formie przekonania, że Stany Zjednoczone kreują ponadnarodowe normy, niejednokrotnie lekceważąc przy tym opinie i interesy innych narodów, z pewnością może powodować odbieranie Ameryki jako kraju arogantów, przyczyniając się do negatywnych nastrojów.
Innym powodem nienawiści do Ameryki, choć wydającym się za mało prawdopodobne, jest to, że część krajów uznawanych za muzułmańskie mogą pałać swoistą nienawiścią do amerykańskiego stylu życia i niejako obnoszeniem się przez tamtejszych przedstawicieli władzy z wiarą chrześcijańską.
Niech Bóg wam błogosławi. Niech Bóg błogosławi Ameryce.
Ale jest to, tak jak powiedziałem, wątpliwe, tym bardziej, że akurat w Ameryce chrześcijanie, muzułmanie, Żydzi i wyznawcy buddyjscy żyją całkiem szczęśliwie obok siebie. A co jeszcze ciekawsze, to na przykład w Iranie mieszka druga co do wielkości po Izraelu populacja Żydów na Bliskim Wschodzie. A samo chrześcijaństwo również ma długą historię w tym kraju, pomimo że od dekad tak Iran, jak i Ameryka uchodzą za zajadłych wrogów. Przynajmniej rządzący tak właśnie kreują rzeczywistość, opluwając się nawzajem włącznie z grożeniem jedni drugim. Generalnie poza kilkoma krajami nienawiść jest raczej rzadko kierowana na tle religijnym bezpośrednio do chrześcijan. A nie od dziś wiadomo, że amerykański styl życia jest dość popularny na całym świecie i został wyeksportowany do wielu krajów, które zwykle dostosowują swoje kultury do trendów dyktowanych przez Nowy Jork lub LA, takich jak ubrania, media, jedzenie i tym podobne. Dlatego w gruncie rzeczy niewielka liczba fundamentalistów, którzy sprzeciwiają się tej kulturowej globalizacji, raczej nie wystarczy, by wyjaśnić powszechną niechęć do Ameryki wśród wielu innych grup społecznych, uzasadniając ją, jakoby jej podłoże leżało na tle kulturowo-religijnym. Wciąż przy tym wszystkim należy uznać, że nie wszyscy mają negatywne opinie o Stanach Zjednoczonych.
A Kubańczyk zatrzymał się i odrzekł: jakie macie szczęście? Ja miałem gdzie uciec. I tym zdaniem opowiedział nam wszystko, co chcieliśmy wiedzieć. Jeśli stracimy wolność tutaj, nie mamy gdzie uciekać, to jest ostatni bastion wolności.
To jednak wspomniane kilka czynników przyczyniło się do postrzegania tego kraju jako jednego z najbardziej znienawidzonych na świecie. Niektórzy Amerykanie uważają nawet, niczym Rosjanie, że cudzoziemcy są zazdrośni o ich wolność i bogactwo.
Kłócących się, który kraj jest lepszy. Amerykanin rzekł: słuchaj, w moim kraju mogę wejść do biura generalnego, uderzyć ręką w stół i powiedzieć: panie prezydencie, nie podoba mi się to, w jaki sposób zarządza pan naszym krajem. Rosjanin odrzekł: ja też mogę to zrobić. Możesz? Mogę wejść do biura sekretarza generalnego, uderzyć ręką w stół i powiedzieć: panie sekretarzu generalny, nie podoba mi się to, w jaki sposób prezydent Reagan zarządza swoim krajem.
W tamtejszej kulturze napędzanej przez celebrytów, w której poczucie własnej wartości zależy bardziej od tego, jak często jesteś w telewizji lub social mediach, niż od osobistych zasad i umiejętności, Po prostu bycie Amerykaninem może być uznawane przez nich za cenną część tożsamości. Owszem, rzeczywiście Ameryka doprowadziła wręcz do skrajnej globalizacji swojej kultury. Przed telewizją i internetem żyliśmy w małych społecznościach, w których posiadanie umiejętności coś znaczyło. I ludzie byli cenieni za swoje umiejętności, a nie pokazywanie czterech liter lub innych mało wyjątkowych aspektów. Podsumowując, odnoszę nieodparte wrażenie, że naprawienie globalnych stosunków międzynarodowych przez Amerykanów wymagałoby ukorzenia się i narodowych przeprosin, co wydaje mi się wyjątkowo mało prawdopodobne. Tym bardziej, że jak sami mogliście zauważyć, istnieje naprawdę wiele powodów, by niektórzy tak po prostu mogli nie lubić Stanów Zjednoczonych. Dopóki Amerykanie, tak jak i Rosjanie, nie zrozumieją krzywd, jakie ich przywódcy wyrządzili światu i nie doprowadzą do bardziej uprzejmych stosunków, może nadal dochodzić do gwałtownych odwetów lub przynajmniej antypatii i nienawiści. Co więcej, dopóki nie dotrze do Amerykanów, że na militarnym patriotyzmie i arogancji polityczno-gospodarczej nie można budować własnego kraju kosztem innych narodowości, ta niechęć będzie się pogłębiać. Jednak miejmy świadomość, iż wszyscy, którzy przejawiają taką nienawiść lub niechęć, też nie są bez winy. Bo bądźmy szczerzy, tak oni, jak i sami przedstawiciele amerykańskiego społeczeństwa nie mają za wiele do powiedzenia w kwestii działań swoich rządów. Decyzje władz amerykańskich nie są działaniami jego obywateli. Niestety Amerykanie są nieświadomie współwinni popełnionych zbrodni niczym rosyjskie społeczeństwo, a potężne osobistości polityczno-medialne nie mają żadnego interesu w osłabieniu kolejnych zbrojnych interwencji, które są wysoce dochodowe dla producentów broni i nabywców zasobów naturalnych i korporacji eksploatujących cudze zasoby naturalne. Cóż, pewnie zabrzmi to ponuro, ale tak w USA, Rosji czy Chinach ciężko jest zatrzymać cykl indoktrynacji tamtejszych społeczeństw, który był, jest i prawdopodobnie będzie w tych krajach nieodzownym elementem tamtejszego życia, wywołując w nas naprawdę mieszane uczucia. Tyle na dziś, dziękuję za dzisiejszą waszą uwagę i do następnego razu. Cześć!